Straciła przytomność. Podbiegłem do najbliższego policjanta i powiedziałem mu, że tam leży kobieta, jest nieprzytomna. I on zaczął biec za mną, więc myślałem automatycznie, że biegnie, żeby jej pomóc. No ale jak już do niej dobiegłem, zobaczyłem, że on pobiegł dalej. Pobiegł dalej po to, bo jest po prostu robić to samo, co poprzedni. Na szczęście zobaczyłem, że ludzie z manifestacji od razu zaczęli pomagać kobiecie i ruszyłem dalej. W pewnym momencie ja biegłem, nie wbiegałem na policję, tylko biegłem równolegle, ale zaczynali mnie coraz bardziej odpychać i z coraz większym impetem. W pewnym momencie już się prawie wywaliłem. I tak samo jak inni ruszyliśmy po prostu naprzeciw, żeby zablokować wyjazd, bo w przeciwieństwie do tego, co zrobili inni posłowie, czyli jednak zachowali jakieś resztki, wyjeżdżali powoli, widzieli, że nie dadzą rady, więc się wycofywali. Pan Kaczyński, pan prezes Kaczyński, jak i pani Szydło wjechała w ludzi z impetem. Oni wjechali rozpędzeni w tłum. Oni wjechali powoli, nie wiedzieli do końca, co robią. Policja nie była w stanie ogarnąć sytuacji, bo sama się o siebie potykała i przewracała się na nas, na ludzi, którzy chcieli zablokować wejście. Niestety przyjechały dwa ambulanse po całej sytuacji, a więc na pewno był ktoś ranny, ale i tak uważam, że to jest cud, że były ranne tylko dosłownie pojedyncze osoby i naprawdę cudem nikomu się nie stało, bo w momencie, kiedy policja, po tym jak ciągnęła mnie, jak i wiele innych osób po ulicy po to, żeby pan Kaczyński mógł ze swoim impetem przejechać i pojechać sobie do domu, policja tak nie ogarniała, że nawet nie widziała, że ludzi, którzy odciągają takich jak ja, potem prawie depcze. Dopiero jak zacząłem bardzo krzyczeć, to dopiero zauważyli mnie i no, zwrócili uwagę na to, że ktoś leży na ziemi. Naprawdę to, że nikomu się nie stało, to jest, znaczy no nic się nie stało. To, że nikt nie ucierpiał na tym na tyle silnie, żeby to było zagrożenie wyraźne dla życia, jeśli ucierpiało to dosłownie pojedyncze osoby, to to jest cud. I jeśli następnym razem pan Kaczyński będzie próbował zrobić coś takiego, to może nie być tyle szczęścia i może być więcej osób rannych. Dlatego niestety, ale tak jak mam pełen szacunek do władzy, jak mam pełen szacunek do tego, że jednak pomimo tego, że bardzo się nie zgadzam z władzą, to zawsze jednak miałem z tyłu głowy, że to jest pani premier, to jest pan poseł. Tak teraz tego nie dam rady zapomnieć. Czegoś takiego nie będę potrafił zapomnieć, że pan Kaczyński nie próbował, nawet nie dostaliśmy jakiejkolwiek informacji od policji wcześniej. Jak wiadomo, o ile mi się wydaje, mają megafony, mają jak nas poinformować o tym, że za chwilę tutaj będzie ktoś wyjeżdżał, że mamy nas tutaj nie być. Nikt nie próbował nam powiedzieć, że mamy tutaj nie być. Ludzie, którzy blokowali wejścia, byli zarówno z obywateli na pewno, jak i by to była partia Razem na przykład zablokowała wejście od strony Górnośląskiej.
Ponadto byli to ludzie, którzy pozostali po manifestacji KOD-u, który pan Kijowski rozwiązał około godziny 2 w nocy. Duża część została i blokowała wyjścia dalej. Byli to ludzie także, tak jak ja na przykład z Młodzieżówki Zielonych. Byli to ludzie także, którzy po prostu znaleźli się tutaj przypadkiem, ale wiedzieli, że są potrzebni, bądź dowiedzieli się tylko z internetu albo telewizji, ponieważ cały czas, wiadomo, to była taka sprawa, że media, póki są wolne, mogły o tym mówić i mówiły o tym natychmiastowo.